Kochani, popatrzcie, to jest drugie nagranie z hotelu Emerson Hurumzi. Popatrzcie, jaki wspaniały mamy tutaj zewnętrzny salonik. Też pięknie udekorowany. Schody, już nie będę się tam gramoliła, które prowadzą do restauracji, z której często korzystamy. Ja zapraszam gości, którzy przyjeżdżają na Zanzibar, namawiam ich na to, żebyśmy tutaj właśnie na kolację przyszli. E, to nie jest też takie miejsce, do którego przychodzą wszyscy, bo trzeba się i zapisać, posiłki są podawane. Pozdrawiam Was, posiłki są podawane jak w najlepszych knajpach serwujących jedzenie fusion. E, chciałabym Wam pokazać, jak to pięknie, bo są trzy połączone ze sobą kamienice. E, wszystkie przez Emersona, trzy albo pięć, już teraz nie pamiętam, Lisenka mi mówiła, e, które Emerson e, w leasingu przejął od e, państwa. My tutaj możemy leasingować domy, możemy nawet na, chyba na niecałe sto lat. No w każdym razie on już kilkadziesiąt lat temu zdecydował się dwie z takich, pierwsze dwie kamienice z tych trzech czy pięciu e, przejąć i przerobić na hotele. Chcę Wam pokazać jedną rzecz, której szukam teraz, bo mam tutaj takie swoje ulubione zagadki, czy też ulubione zakątki. Ja już to mam. Mianowicie zapytałam Lisenkę, co oznaczają te inicjały R A. No i ona nie wie. Mówi, że nawet nie wie tego, czy zostało to kupione, czy było wmontowane jako bariera wcześniej. Także na pewno to oznacza jakiegoś arabskiego właściciela, ale nie wiemy. Widzicie, jakie strome schody. Ja boczkiem schodzę, jakbym w górach po śniegu schodziła. Ale na pewno jest to po prostu wzięte z jakiegoś arabskiego domu, e, metalowe, metalowe inicjały. Zobaczcie, jak magicznie, jak pięknie. Jak ja organizuję przyjazdy Państwa na Zanzibar, a tak jak mówiłam w poprzednim odcinku, los mnie przytrzymuje na Zanzibarze. No i bez moich piesków, kokosowych retrieverów i Simbusia, kotka, nigdzie nie wyjadę. Więc możecie jeszcze przyjechać i zamówić zwiedzanie Zanzibaru ze mną, pobyt u moich przyjaciół. To często proponuję tak zwany Zanzibar Mix i wtedy dwie noce w kamiennym mieście, w kamienicy typu Emerson Spice czy Hurumzi proponuję. Zobaczcie, jakie wspaniałe drzwi z tradycyjnym